Małgorzata mówi, że nagrywamy za długie podcasty, więc ten będzie krótki. Dzień dobry w podcaście Gosia i Jerzy.
Dzień dobry.
To jest Gosia.
A to jest Jerzy.
I Jerzy miałby ochotę dzisiaj porozmawiać o porządku w domu i zadać ci pytanie, czy porządek w domu to porządek w życiu?
Niektórzy tak twierdzą, że tak jest.
Ale kto niektórzy?
Ja się z tym nie zgodzę.
Kto jest tymi niektórymi?
No czasami natrafiam w internecie na takie opinie. Wiesz, jak sobie czytam ten cały takie różne artykuły, których ty nie lubisz.
Ale no ej, no kto? Kto? Dawaj, kto?
Nie powiem ci teraz, kto konkretnie, tak.
Nie powiesz mi. Ula Pedantula?
Natomiast, no co Ula Pedantula?
No pewnie mówi, jak tak nazywa się, że jest pedantula, to pewnie ma porządek, nie?
No ma porządek.
No właśnie.
Masz coś do Uli Pedantuli?
No, po prostu byłoby dziwne, gdyby Ula Pedantula nie miała pedantycznego porządku.
<laughs> No tak.
Co nie?
No tak.
No dobra, no to może ugryźmy temat od tej strony. Czy warto w ogóle się przejmować bałaganem w domu? Bo przecież ja na przykład jak miałem bałagan, jak byłem nastolatkiem, na swoim biurku miałem tak nawalony taką górę rzeczy i tylko tak różne rzeczy wyciągałem spod spodu. To ja sobie to tłumaczyłem w ten sposób, że tylko nudni ludzie mają porządek na biurku, a ten mój bałagan to dlatego, że jestem taką, wiesz, artystyczną duszą.
No właśnie, że jesteś taki kreatywny i taki twórczy.
Tak. No i co?
No i właśnie, i co z tym zrobić?
Znaczy, co z tym zrobić? Czy uważasz, że dobrze sobie tłumaczyłem, czy był to good reason? <laughs>
Nie, no myślę, że sobie po prostu szukałeś wymówki.
To był good reason, nie?
Tak.
No pewnie, no. Ale ja sobie tak to...
Nie, ja myślę, że z tym jest, wiesz co, z tym takim twórczym bałaganem, no ja myślę, że to jest tak, że po prostu w momencie, kiedy pracujesz nad czymś, rysujesz coś, wycinasz, no to po prostu tak robisz wokół siebie bałagan i wióry lecą na wszystkie strony, ale potem sprzątasz po sobie.
No tak, no to leci, no. No, tak jest.
Tak? A z tym bałaganem, <laughs> no patrz właśnie, wiesz, z tym walczę, nie?
Ojeju, może potem mama sprzątała. No. No wiem.
Żeby jednak dziewczyny sprzątały.
Ale dzisiaj tak sobie myślę, że znaczy, że masz dużo racji mówiąc właśnie, że w trakcie kreacji czy w trakcie robienia czegoś to lepiej się nie zajmować porządkiem, bo ten taki, wiesz, bo ten porządek to po prostu wtedy jest taka prokrastynacja, bo ja też znam ludzi, którzy, wiesz, siadają do czegoś, zaczynają pisać i chwilę potem im przeszkadza, wiesz, że tutaj te ołówki są nie tak.
Nasze dziewczyny oczywiście.
I zaczynają poprawiać te ołówki i później, a te ołówki są nie tak, a może zatemperuję sobie wszystkie ołówki.
Mhm.
I to jest taka strategia, wiesz, że niby im się wydaje, że robią porządek, ale de facto nie robią porządku, bo w sensie, bo to jest ucieczka od zrobienia tej ciężkiej pracy, której oni nie chcą robić.
Mhm. Mhm.
Więc masz rację, że jak w trakcie tworzenia to nie powinno się dbać o porządek, ale później się powinno o ten porządek jednak zadbać, jak już się stworzyło. Natomiast druga rzecz, która jest, wydaje mi się, ważna, znaczy przynajmniej teraz, no, z perspektywy 40-latka, to ja to widzę w ten sposób, że jeżeli ma się taki właśnie bałagan, jak ja kiedyś miałem, wiesz, zawalone biurko rzeczami, To jednak trochę jest tak, że w głowie też się ma bałagan w sensie takim, że nie chce się wtedy siąść i czegoś zrobić, bo nie ma gdzie.
Mhm. Nie, trudno się wtedy skupić.
No nie ma blatu, rozumiesz?
Tak, trudno się wtedy skupić.
Nie? <laughs>
Jest bardzo dużo rzeczy, które odciągają twoją uwagę.
Tak, dokładnie.
No i bardzo dużo takich, wiesz, dobrych powodów, żeby jednak czegoś nie zrobić, bo jednak właśnie tutaj poukładam, a może jednak to poskładam.
No. No i ale ja jeszcze też jak gdyby, no to może to po prostu przychodzi z wiekiem, że się zaczyna to doceniać i no już dzisiaj raczej na przykład staram się dbać o porządek na swoim biurku.
Mhm.
Natomiast jakiś mam problem z tym, żeby naszym córkom to jakoś przekazać. <laughs>
No tak, ja też pracuję nad tym. Może się uda kiedyś.
No. A czy jeżeli właśnie posprzątasz swoją przestrzeń i zadbasz o to, żeby na tym swoim biurku czy w swoim domu nie mieć bałaganu, to możemy zaryzykować stwierdzenie, że wtedy odmienisz swoje życie? Czy już pojechałem?
Myślę, że tak, że coś w tym jest, że wtedy jest więcej, masz więcej tej przestrzeni wokół siebie tak fizycznie i też tak mentalnie. I że jest więcej dobrej energii w tym.
No i? Bo ja mam wrażenie,
I możesz, i nie tracisz czasu, wiesz, gdzie wszystko jest, możesz, wiesz, bo...
no ja w tym moim bałaganie, tym jak byłem nastolatkiem, to ja się świetnie w nim orientowałem.
Mhm.
Ja wiedziałem, że wiesz, na piątej warstwie po prawej stronie leżą kredki.
No widzisz, no ty, jak jesteś sam i masz te naście lat, no to pewnie się orientujesz w tym, tak, ale już jak masz rodzinę i są dzieci i tych rzeczy jest bardzo dużo, zwłaszcza że z biegiem czasu te rzeczy się gromadzą, tak?
Tak. Z kimś. No. Do gromadzenia to zaraz przejdziemy, tak, bo to jest też jakiś element.
No bo bałagan
No ale to kontynuuj.
i jest po prostu, życie staje się trudne, bo nie możesz znaleźć na przykład, gdzie są nożyczki, gdzie <laughs> położyłam plastelinę na przykład.
A, że okej, no czyli, że... No tak, no to masz rację. A może rozwiązaniem jest po prostu mieć kilka par nożyczek.
No to jest rozwiązanie, które ty stosujesz. Jak nie możesz czegoś znaleźć, no to dokupię 10 jeszcze <laughs> dodatkowych sztuk i porozkładam je po prostu w różnych miejscach w domu, wtedy...
Tak. Tak. <laughs> A żebyś wiedział. No i jeżeli mogę już znaleźć, to znaczy, że jest odpowiednia ilość w odpowiednich miejscach.
No ale właśnie i wtedy gromadzisz, tak?
No i jak nożyczki gromadzę, to myślę, że nic wielkiego się nie dzieje.
No jeśli nożyczki, tak? Ale jeśli to jest rozwiązanie na każdą rzecz.
A czy u mnie jest to rozwiązanie na każdą rzecz?
Może nie na każdą, ale na wiele.
<laughs> No na takie, wiesz, użyteczne rzeczy. No nożyczki to jest ważna rzecz. Noże, nożyczki, co tam jeszcze? Rękawiczki. O, to jest coś, czego ja nie lubię szukać, więc staram się mieć dużo par.
Mhm.
W każdej kurtce staram się mieć jedną parę rękawiczek, żeby nie musieć ich przekładać z kurtki do kurtki.
No tak i właśnie dlatego później
Ale co?
Gromadzą się różne rzeczy i przez to robi się bałagan, bo te...
A ja myślę, że to nie jest tak. Ja myślę, że największym zagrożeniem dla właśnie porządku i jak gdyby powodem gromadzenia jest to, że sobie tak nie dlatego, nie że wychodzimy z założenia, że nam czegoś brakuje i trzeba tego dokupić, czyli tak jak ja to robię, tylko nie podejmujemy odpowiednio odważnych decyzji w związku z rzeczami, które już posiadamy. Czyli trzymamy rzeczy na wszelki wypadek, a bo już mam od 10 lat, nie używam od 8, ale zasadniczo może kiedyś się przyda.
No tak, to na pewno. Tak, przyda się, tak zwane.
No.
No ja mam tak zawsze, jak sobie pomyślę, na przykład leży tutaj ten plecak, no dobra, teraz go nie noszę, ale w sumie no nie ma dziur, nie ma dziur, no jest dobry, no przyda się kiedyś.
I przez ostatnie 8 lat tego nie nosiłam. Nie?
<laughs> No i tak leży już ileś tam lat.
No właśnie.
Jeszcze się nie przydał, ale może kiedyś się przyda.
Więc myślę, że tu jest za 10 lat albo za 20.
No i wtedy będę musiała kupić, jeśli się go pozbędę.
Ale nie myślisz, że jeżeli... No to go kupisz, ale to będziesz miał 20 lat bez bałaganu i potem za 20 lat kupisz plecak, bo on ci się przyda, rozumiesz?
Mhm. No widzisz, to się tak łatwo mówi z tymi przydasiami, tak? To jest jakiś taki...
Ale w sensie, że dlaczego to jest trudne?
No właśnie dlatego jest trudne, że jesteś przekonany, że skoro już mam i to jest w dobrym stanie, no to może mi się jeszcze przyda.
No. Ale nie boisz się, że przez te 20 lat on spleśnieje na przykład?
No to po co mam się tego pozbywać?
Albo że go termity zjedzą?
No nie spleśnieje, no plecak nie spleśnieje, ale no...
A że go termity zjedzą?
<laughs> Boże.
<laughs> Nie?
Nie. Ale tak, to jest racja, że warto sobie zrobić taki przegląd i jednak się pozbyć rzeczy, których się nie używa.
Okay. A przepraszam, poczekaj, ale jakby termity go zjadły? Poczekaj, jakby go termity zjadły, to byś żałowało, że go zjadły termity? Ja wiem, że termity to jedzą raczej drewniane rzeczy.
Czy bym żałowała, że go zjadły termity? No pożałowałabym, ale wtedy bym go wyrzuciła.
Tak. A, okej.
<laughs> Albo bym się go pozbyła.
No dobra. A czy trudniej jest utrzymać porządek w domu mając dzieci, niż jak się ich nie ma?
No tak, tak.
Bo dzieci to bałaganiarze?
Bo mają dużo rzeczy, dużo...
Czy bo mamy mniej czasu jako rodzice?
No to też mamy mniej czasu. No i dziecięce zabawki, no to jest taki temat, który już omawialiśmy, jest ich dużo, są różne, małe, duże, pluszate i nie.
Tak. Ale one się pojawiają w domu nie dlatego, że rodzice podejmują decyzję o tych zabawkach, tylko bardzo często ktoś inny z rodziny podejmuje <laughs> decyzję o tych zabawkach, nie?
No i to, i to. I wtedy jest trudniej, jest mniej czasu rzeczywiście.
Ale zwróć uwagę na to, że zobacz, że tutaj też można byłoby zastosować taką hardkorową zasadę, czyli na przykład jeżeli dziecko się nie bawi daną zabawką przez tydzień, to bach ją do śmieci i po prostu.
Można byłoby.
Czyli w sumie no dochodzimy powolutku w tym podcaście do wniosku, że ważniejsze jest odważne wyrzucanie rzeczy w utrzymaniu porządku niż jakieś zarządzanie ich zakupami. Mam rację?
Mm.
Powiedziałem trudną rzecz.
Tak, <laughs> muszę ją przetrawić. Czy jest ważniejsze? No nie, no zarządzanie zakupami też jest ważne.
No ja tak to widzę. Ale ja jakbym miał powiedzieć, co jest ważniejsze, to ważniejsze jest wywalanie niż niekupowanie. O. Bo jak widzisz, możesz sobie podjąć decyzję rodzinną.
Nie, i to, i to jest trudne, wiesz?
Nie, to wszystko jest trudne, życie jest trudne, ale chodzi mi o to, że możesz podjąć decyzję rodzinną, że okej, my nie kupujemy zabawek i babcia przyjdzie z zabawką, rozumiesz?
Mhm.
Więc ważniejszy skill to jest umieć wywalać
Czy wyrzucić, oddać, tak niekoniecznie trzeba wyrzucić do śmietnika, no oddać komuś.
bez bólu. No tak, no w sensie pozbyć się z domu. Pozbyć się z domu niż mieć jakąś taką policy dotyczącą zakupów, no.
Mhm. Tak, ja myślę, że trzeba mieć jakąś metodę, że raz na jakiś czas, albo raz w miesiącu, albo raz na 2 tygodnie przegląda się rzeczy.
Albo, a wiesz, jak mają ci dwaj kolesie, co w czarnych ubraniach chodzą, ci minimaliści tak zwani, że żeby zapakować do kartonu, napisać datę, kiedy zapakowałaś i jeżeli przez miesiąc nie wyciągniesz, to możesz to wywalić albo oddać, nie?
No jak mają? Mhm. Aha.
No, w sensie pozbyć się tego.
Mhm.
A jeżeli masz potrzebę, to otwierasz karton i wyciągasz tą rzecz, którą potrzebujesz, zamykasz ten karton dalej.
No tak, ale. Mhm. No to ciekawy sposób.
To nie? I czas leci.
A co z rzeczami takimi właśnie sentymentalnymi, które ja na przykład lubię trzymać i ciągam ze sobą już ze 25 <laughs> lat
Ale to opowiedz, o jakich rzeczach mówisz. Czy to chodzi o notatki ze studiów, czy ze szkoły?
też. <laughs>
No to bym wyrzucił, nie? Bo mam wrażenie, że to ci się nigdy nie przyda.
Albo jakieś na przykład czasopisma.
Ale zaglądasz do tego?
Nie. Ale no jakoś nie mam serca tego wyrzucić.
No to...
Za każdym razem jak zaglądam do tego pudła, to jest mi szkoda, no.
Bo ja na przykład... Nie, to zależy, jak duże jest to pudło. No w sensie chodzi mi o to, że no ja bym tego nie trzymał, bo szansa na to, że usiądziesz i to przeczytasz kiedyś, jest niewielka.
Mhm.
Natomiast na przykład ja bym się nie pozbył starych zdjęć, bo jednak są takie momenty, kiedy ja do nich wracam, tak? Może to nie jest tak, że przeglądam je co tydzień, no ale jednak są takie momenty co 2-3 lata, gdzie sobie przy okazji czegoś tam wpadnę na te zdjęcia i na przykład sobie je wtedy przeglądam.
Mhm.
I dlatego też przecież się zdecydowaliśmy drukować na przykład zdjęcia na urodziny naszych córek, nie? Żeby później usiąść z czymś fizycznym i to jest taka pamiątka sentymentalna.
Mhm.
No jednak to ci zrobi ci miejsce na półce, rośnie ci...
No to ale no dla mnie na przykład pamiątka sentymentalna to jest też na przykład moja sukienka, jak miałam, nie wiem, 16 lat czy 17. I ją dostałam od mojej przyjaciółki.
No, aha. No nie wiem, ale założysz ją kiedyś?
No i tak gromadzę, wiesz. No nie, już jej nie założę.
Ale planujesz? Nie, nie.
Nie.
No właśnie. No to ja bym ci sugerował oddać ją komuś.
No tak. Mhm.
Ewentualnie możesz ją sobie zostawić, ale powiedzieć, że to już Helena się w nią ubierze.
No bo wiadomo, że są rzeczy takie, które po prostu trzymamy, na przykład właśnie pamiątki, mamy takie pudełka ładne dla naszych córek z momentu ich narodzin, gdzie trzymamy właśnie kartki z życzeniami, czy jakieś takie rzeczy, czy na przykład.
Mhm. Tak. Nie, no to ja, nie, to jest fajne, ale zwróć uwagę na to, że do tego i nasze córki, znaczy jeszcze Ida to nie, natomiast Helena do tego na przykład sama lubi wracać, nie? I to może być takim no wiesz, no takim testem, tak?
Mhm.
To znaczy, jeżeli coś właśnie leży w tym kartonie, opisane jest datą i ty do tego nie zaglądasz przez 8 lat, to znaczy, że prawdopodobnie mogłoby równie dobrze leżeć na wysypisku śmieci albo u kogoś innego w domu, nie?
Wiesz co, podobno to jest tak, że jeżeli ciągniesz tak za sobą taką przeszłość, właśnie trzymasz to w tych kartonach i trzymasz w domu, to właśnie nosisz za sobą taki coraz cięższy bagaż właśnie.
No ale to ty,
No właśnie, no.
no i co, ale czy ty się czujesz, że masz ten bagaż na plecach?
Hmm. Trochę, trochę może.
Ja mogę się odnieść, w sensie ja do tych moich, ja mam, nie wiem, jeden karton z takimi pamiątkami, w większości wypadków to są chyba raczej zdjęcia, które tam są akurat właśnie.
Mhm. Mhm.
Natomiast ja się mogę odnieść, ja tworzę, wiesz, vlogi, wideo, robię podcasty, tak, no ja nie trzymam tych, wiesz, nagrań.
Mhm. Mhm.
Jak zmontuję ten vlog, to te wszystkie nagrania, z których zmontowałem, lecą do śmietnika, nie?
Mhm.
I w sensie wywalam je wirtualnie z kosza na śmieci i one znikają i nie ma powrotu. Niektórzy twórcy wideo robią coś takiego, że sobie to gromadzą na jakichś dyskach i wiesz, zaczynają mieć terabajty po prostu danych ze sobą. No ja jestem w stanie zrozumieć, że wtedy faktycznie możesz trochę się czuć niewolnikiem tej przeszłości ze względu na to, że to się akumuluje i tego się robi coraz więcej. Natomiast jeżeli masz jakieś po prostu kartony w stylu właśnie z ubraniami ze swojego nastoletniego wieku i one gdzieś tam leżą w piwnicy czy w jakimś magazynie, nie, książki to bym wywalił.
Albo książki.
A to wiesz, o tych...
O matko, dlaczego wywaliłbyś?
No bo jeżeli do nich nie zaglądasz, no to znaczy, że one ci nie są potrzebne.
Mhm.
To bardzo prosta jest metoda, nie?
Mhm. No tak.
W sensie ja bym zostawił tylko te książki, te płyty, do których zaglądasz, do których wracasz, które są dla ciebie ważne, koniec tematu i tego nie będzie dużo, tak?
Do których zaglądam.
To ci zajmie jedną półkę i koniec.
Mhm.
Natomiast no ja nawet ostatnio przez płyty winylowe swoje posortowałem i połowę położyłem w garażu, żeby je sprzedać, tak? No bo zasadniczo do połowy z tych płyt nie zaglądałem, nie wracałem, tak? Więc po co to ma stać? To jest ciężkie jeszcze w dodatku i wiesz. Także nie, to są takie rzeczy, co tu warto akurat z książkami nie można je oddać do biblioteki czy gdzieś tam, no.
Mhm.
Natomiast no, z tymi jakimiś tam pamiątkami, no to zależy. No jest, może coś być takiego, że się czujesz wtedy niewolniczką swoich dawnych jakichś wyborów. No to zależy od tego, jak bardzo w ogóle masz tendencję do rozpamiętywania przeszłości.
Mhm.
Jeżeli masz, no to może cię jakoś trzymać kotwicą w przeszłości. Jeżeli nie, no to... No ja się nie przejmuję w sensie takim, że my mamy prawdopodobnie w tych naszych papierach jakieś nasze wspólne rzeczy. Ja w ogóle nawet nie mam świadomości, co my tam mamy, rozumiesz?
Mhm.
Czy mogłoby to zniknąć i się spalić, czy wiesz, zostać wyrzucone dziś.
Mhm.
I ja bym tego nie żałował.
W związku z tym nie wydaje mi się też, że wiesz, czuję coraz bardziej jakiś tam ciężar mojej przeszłości na plecach, bo ja nawet nie wiem, co ja tam mam.
Aha, że coś tam, no może tak.
Ja wiem, że tam stoją kartony z rzeczami, których żeśmy od 10 lat nie ruszyli, nie?
Mhm.
I moim zdaniem, jeżeli to są takie rzeczy, no to można je wywalić od razu bez zaglądania do środka, w sensie, bo jeżeli przez 10 lat tam nie zajrzałaś, to dzisiaj można to wywalić i to już jest dowód na to, że to ci się nigdy nie przyda pewnie.
Mhm.
A jeszcze wracając do tych minimalistów z bloga Minimalists, to oni mówią, że jeżeli coś możesz sobie w przyszłości załatwić w 20 minut za $20, to wywal. Czyli jeżeli masz, mówisz, a to się może przydać ta sukienka, a może się przydać.
Mhm.
Jeżeli jesteś w stanie sobie taką sukienkę w przyszłości kupić za $20 i zrobić to w 20 minut, czyli wejść na Allegro i kliknąć kup teraz,
No nie, ta sukienka akurat to nie jest dobrym przykładem, bo ona ma wartość sentymentalną, tak? To
bo została stworzona specjalnie dla ciebie, tak?
no, tak.
Okej, no dobra, czyli to...
No, że w ogóle któraś tam 10., 15. sukienka, tak? Po prostu.
Ale rozumiesz, no to w takim razie nie spełnia tej definicji, no.
No nie spełnia tak.
Tak?
Mhm.
Bo nie jesteś w stanie sobie takiej samej sukienki załatwić w 20 minut za $20.
Mhm.
Ale podejrzewam, że wszystkie książki, które mamy w kartonach, można byłoby tak sobie załatwić. Nie?
To prawda.
No dobrze. A jakie masz metody radzenia sobie z bałaganem w domu?
<laughs> Ja mam taką metodę, jest to metoda gaszenia pożaru.
Bo... <laughs> Czyli jak już się nie można ruszyć, to się wtedy działa.
<laughs> Tak. To jest tak, że ja mam taką metodę, a ty masz raczej właśnie metodę ogarnijmy to jakoś, tak, kupujesz pudełka, jakoś to, próbujesz to jakoś tak bardziej organizacyjnie ogarnąć, nie?
Tak. No. No tak, staram się jakoś wyprostować to, co się dzieje. W sensie to też zależy, no w sensie pudełka kupuję po to, żeby rzeczy nie leżały na ziemi na przykład. <laughs> Natomiast no co jakiś czas zauważam potrzebę tego, żebyśmy jednak wzięli, powywalali, tylko na tym etapie, na którym jesteśmy dzisiaj, to ja mam wrażenie, że powinniśmy sobie wziąć 2 tygodnie urlopu po to, żeby po prostu właśnie zrobić, wiesz, generalne porządki w domu, tak, na tej zasadzie.
Mhm. I zrobić takie po prostu, tak, generalne porządki. Generalne porządki w sensie odgruzowania się z nagromadzonych przez lata rzeczy.
I to też ja już nawet ci mówiłem, jak to zrobić, trzeba po prostu zamówić kontener taki, do którego możesz wyrzucić cokolwiek.
Mhm.
Bez żadnego sortowania, wiesz, na papier, plastik, coś tam. Cokolwiek, taki kontener na gruz, nie?
Mhm.
To jest wiadomo, że to tam zostanie przemielone później, wiesz, kostka śmieci wielorakich z tego zrobiona. I tam naładować po prostu jak leci wszystko po prostu. I
No, wolałabym, żeby ktoś to posegregował potem.
no, ale to nie będę ja, no w sensie, jeżeli każesz jeszcze nam to segregować, to się nigdy nie uda, moim zdaniem, bo to już wtedy, wiesz, próg wejścia w projekt pod tytułem odgruzować się będzie za wysoko.
Mhm. Nie, myślę, że to jest sortowane później.
No, może, ale to nie, w każdym razie nie będziemy to my sortowali.
Mhm.
<laughs> No i to tak by trzeba było zrobić, tak? Natomiast A to jeszcze może opowiedz jedną rzecz. A dlaczego w ogóle gromadzisz? Bo się przyda, tak? Czy...
Tak, no właśnie, bo to są dwa powody, bo się przyda i wartość jakaś taka sentymentalna, że o, a może kiedyś jeszcze do tego zajrzę, a jeszcze, a może coś w tym znajdę jakiegoś takiego cennego, może w tych notatkach coś takiego, wiesz, wyjątkowego.
Okej. No ale przecież nie zaglądasz do tych notatek.
No nie zaglądam do tego, no to jest strasznie głupie, no nie, no.
Czyli nie znajdziesz. <laughs> No właśnie, bo to jest trochę tak jak z prowadzeniem dziennika, nie?
Tak.
Jeżeli się prowadzi dziennik i się do niego nie zagląda, to lepiej go nie prowadzić. Znaczy, no może nie do końca, bo dziennik można też prowadzić po to, żeby mieć, no żeby pewne myśli nie kołatały ci się po głowie, tylko były w dzienniku.
Tak, ale wracając do tych metod, no to właśnie wkładanie w pudełka jest fajne. No bo nie masz na przykład zabawki, tak? Jak są fajnie poukładane w pudełkach, no to jest super. No to jak jest ta vlogerka Marie Kondo, tak?
No tak, no nie leżą na środku pokoju wtedy, no. Marie Kondo to jest jakaś gwiazda, moim zdaniem.
To jest, tak, to jest podobno gwiazda.
To ona mówi, żeby co robić, żeby...
Ona ma taką metodę, metoda KonMari to się chyba nazywa, jakoś tak?
No.
I ona mówi, żeby sprzątać nie pomieszczeniami, ale sprzątać kategoriami. To jest jakaś jej autorska metoda.
Czyli, ale jakimi kategoriami?
No na przykład tylko ubrania, że zbierasz ubrania wszystkie z całego domu
Tylko ubrania. A, no.
i to jest ważne, że składasz wszystko w jedno miejsce, robisz taką wielką, wiesz, górę tego, tak?
Kupę? Okej.
I później pojedynczo wyciągasz i zastanawiasz się, no, czy to ci się przyda i jaką emocję wzbudza, tak, wzbudza to ubranie na przykład, tak?
Mhm. Czy czuję radość? Okej.
Jeśli nie wzbudza żadnej emocji, no to w ogóle wyrzucasz.
To tu można by zastosować tą zasadę tego Dereka Siversa, hell yeah or no, czyli bierzesz takie ubranie, wyciągasz z tej kupy ubrań i tak się zastanawiasz. Czy założyłabym dzisiaj to, co trzymam w ręku i poczuła się w tym jak po prostu super gwiazda?
Tak.
Jeżeli tak, to zostawiasz, a jeżeli meh, no nie wiem, to znaczy, że trzeba wywalić.
Mhm. Dokładnie tak. I tak robisz po kolei z innymi rzeczami, tak? Czyli były ubrania, bierzesz książki, zbierasz wszystkie książki.
Ale to co, później, czyli w sobotę robimy ubranie, a później w następną sobotę coś innego, a później w następną...
Tak. Tak, tak.
Aha.
I to jest normalne. No mówi, że to jest normalne, że na początku ten cały proces jest po prostu przerażający, bo z całego domu właśnie przynosisz na przykład te ubrania czy książki, więc musisz przejść przez po prostu, robisz jeszcze większy bałagan, żeby finalnie właśnie pozbyć się rzeczy, które nie są już ci potrzebne i wtedy możesz wszystko ładnie poukładać w różne, tak, pudełka i też układasz też sortujesz je odpowiednio.
Mhm. No tak. No tak, no. Od ulubionych rzeczy do mniej ulubionych.
Nie, na przykład małe z małymi, duże z dużymi, pluszowe z pluszowymi.
A, okej.
Tak, ona takie stosuje różne właśnie metody. I no, odpowiednio pokazuje, jak składać ubrania na przykład.
I jeżeli chodzi o rzeczy takie sentymentalne, no to proponuję, co mówi?
Właśnie, co mówi Marie Kondo o sentymentalnych? To mnie ciekawi.
Proponuję nabyć jakieś ładne pudełko i właśnie tam trzymać takie rzeczy, czyli znaleźć im specjalne miejsce, że każda rzecz powinna mieć swoje miejsce w domu i takie rzeczy związane ze wspomnieniami powinny mieć specjalne miejsce.
Tu się zgadzam akurat.
W związku z tym to nie może być zwykłe na przykład jakieś szare pudełko, tylko jakieś pięknie wykonane.
Mhm. Najlepiej je samemu udekorować.
No możesz, tak.
No. No dobrze, nie, no to mi się podoba. To możemy zastosować metodę Marie Kondo kiedyś. I sfilmujemy to, jak znosimy rzeczy, wszystkie książki w jedno miejsce na przykład. A myślisz, że wszystkie rodziny bałaganią, czy są takie rodziny, które nie bałaganią? Jak myślisz, od czego to zależy? Że to właśnie zależy od tego, że przez jakiś czas po prostu pewnych decyzji się nie podejmuje? Czy pewni ludzie są bałaganiarzami z zasady?
Myślę, że brakuje, że nie ma tak zasady bałaganiarzy. Myślę, że brakuje właśnie procesu jakiegoś, że właśnie raz na miesiąc przeglądamy pewne rzeczy, czy przeglądamy zabawki i część tych zabawek oddajemy, jeśli nie są nam potrzebne, albo na przykład właśnie z ubraniami, że robimy co jakiś czas właśnie takie generalne porządki w tych nagromadzonych rzeczach. I jest to kwestia dobrej organizacji. Szczerze mówiąc, no jakoś ja nigdy nie podchodziłam w taki sposób do tego, że właśnie porządek można sobie zorganizować w taki sposób, tak? Czyli no, że podchodzisz do tego, powinno się podejść do tego właśnie bardzo metodycznie, tak?
A dlaczego? No tak, no to tak jak do mycia zębów, nie?
No nie, no po prostu o tym nie myślę, wiesz, no po prostu ja żyję, wiesz, wychodzę, tu coś mam do załatwienia i robię i tak dalej, a powinno się przemyśleć sobie najpierw, jak wszystko chcesz mieć w domu poukładane, gdzie każda rzecz powinna mieć swoje miejsce i tak dalej.
<laughs> Mhm. No to tak się łatwo mówi, to wiesz, jakbyśmy dzisiaj się wprowadzali do nowego domu, no to wtedy pewnie byśmy sobie tak to przemyśleli, natomiast tak poza tym, no to to wszystko ewoluuje, nie?
No tak.
Wynika z czegoś tam. Ja myślę sobie, że można przemyśleć, oczywiście warto, ale to jest trudne, bo to właśnie nie ma takiego momentu, okej, to teraz zastanówmy się, nie? Tylko po prostu się przenosi rzeczy z jednego miejsca w drugie i zwróć uwagę na to, jak myśmy się tutaj wprowadzali, to też wtedy nie zastosowaliśmy jakiejś metody tego, co chcemy tam zostawić, tylko
Ale też dlatego, że nie było czasu, nie mieliśmy na to czasu, więc wrzucaliśmy wszystko do kartonów przeprowadzkowych jak leci, a potem to trzeba było po prostu wypakować albo zostało w tych kartonach, jak nie było gdzie położyć, tak?
jak leci. <laughs> Tak jest.
Albo jakoś tam próbowaliśmy gdzieś wszystko upchnąć.
Ja myślę sobie, że można sobie trochę się zbliżyć do jakiegoś porządku poprzez właśnie takie małe rzeczy, na przykład pamiętając, że się pewne rzeczy odkłada zawsze na swoje miejsce. Jeżeli jakaś rzecz nie ma swojego miejsca, to może w ogóle jej miejsce powinno być na przykład w śmietniku.
Mhm.
Co ty na to?
Może tak być.
No.
Albo powinno się przygotować miejsce na pewne rzeczy.
No. Jak leżą rzeczy, wiesz, w rogu gdzieś tam pokoju, to może powinny leżeć w śmietniku, rozumiesz?
No dobrze, a jak nauczyć sprzątać dzieci? Jakiś pomysł, czy...
Samemu sprzątać.
A, no tak, z dziećmi to trzeba pokazać wszystko.
<laughs> Samemu sprzątać i przypominać o tym, żeby...
Hej Helena, sprzątaj, sprzątaj. <laughs>
Nie no, przypominać, tak? Mówić, słuchaj, to jest jakiś twój obowiązek, że na przykład odkładasz ubrania w to i w to miejsce.
Mhm. A może wiesz, jakimś językiem korzyści, nie? Że będziesz wstawać w lepszym humorze, jak będziesz mieć porządek w pokoju.
Jakiś tam fragment oglądałam filmu Marii, słuchaj, i ona radzi po prostu samemu mieć pozytywne podejście do sprzątania, żeby dzieci widziały, że to jest coś pozytywnego, a nie żeby nie było tak, żeby się nie kojarzyło negatywnie.
I? Aha. A okej, czyli że nie o Boże, tylko że okej, no.
Tak, że to jest samemu być takim, wiesz, radosnym, łapiesz za odkurzacz
To mi się podoba, no to jest dobre. Aha. Za mopa. <laughs> I mopujemy.
i radośnie właśnie zamiatasz na przykład.
No dobra.
I na przykład składasz ubrania z dziećmi, tak, no pomaga, mają ci pomagać w takich obowiązkach.
To ja tak to trochę robiłem. Robiliśmy kulki ze skarpetek z Heleną.
To prawda.
No. Kto?
Cóż z tego pozostało?
Nie no, trochę pozostało. No, myślę, że dzisiaj jakbym jej powiedział, robimy kulki, to by wiedział, jak się robi kulki.
Mhm.
Ktokolwiek robi kulki ze skarpetek, piszcie w komentarzach. No dobrze, no to co? To warto sobie poukładać w domu, żeby mieć dobrą energię i spokój w głowie?
Warto. Właśnie podejmuję taką decyzję, że odgruzuję w końcu.
To teraz powiedz to, a tu powiedz.
<laughs> Podjęłam decyzję, że odgruzuję,
Do kiedy? Bo wiesz, musi być actionable.
ale nie wiem jeszcze kiedy.
Nie, to tak nie można.
<laughs>
Trzeba podać datę.
Przepracuję te przydasie oraz rzeczy sentymentalne, ale nie deklaruję daty.
Podaj datę. Data!
<laughs> Nie.
Smart musi być.
Nie. <laughs> Nie, nie będzie smart.
Kurczę, no. To się nie stanie.
Zobaczymy.
No to trzymamy wszyscy Małgorzatę za słowo. Dziękujemy bardzo i pozdrawiamy i zapraszamy jak zwykle na naszą mailing listę. Pod adresem gosiaijerzy.pl/lista można się zapisać i w każdy piątek o godzinie 17 wysyłamy super fajne pomysły. Jeżeli macie jakieś strategie odnośnie sprzątania, to poprosimy albo o komentarz na YouTubie, albo poprosimy o maila.
Tak.
E-mail @gosiaijerzy.pl, można do nas napisać. Czytamy maile i odpisujemy jeszcze, a jak będziemy bardzo znani, to przestaniemy odpisywać, bo będzie strasznie dużo tych maili, więc łapcie okazję teraz. To na razie.
Do usłyszenia.